Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców, czyli film, w którym opowiem Wam o rzeczach, które bardzo polubiłam i często używałam w maju i czerwcu, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to jest i trochę posłuchać o tych produktach, to zostańcie ze mną do końca. Jeżeli filmik Wam się spodoba, to koniecznie dajcie kciuka w górę, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was na film. Jak tradycja nakazuje, ulubieńców muszę zacząć od kategorii kosmetycznej, a właśnie tę kategorię zaczynam od wyjątkowego ulubieńca, ponieważ tego typu produkt często się u mnie nie pojawia, ponieważ ja generalnie śmieję się z tego, jakie było moje stanowisko do różnych zapachów i perfum w właśnie przeszłości, jak byłam młodsza. No, dosyć śmiesznie, w moich starych filmach można to zresztą zauważyć i ja się z siebie śmieję. No i moja przygoda z różnymi zapachami właśnie jest ciężka, ponieważ generalnie mam problem z trwałością zapachów na mnie, ponieważ większość produktów, które do tej pory używałam, kupowałam takie, wiecie, w drogerii typu, nie wiem, w Rossmannie czy coś w tym stylu, różne perfumy czy jakieś mgiełki. No i generalnie one to po jakichś 5 minutach już w ogóle na mnie nie było ich czuć. Może u niektórych się sprawdzały, ale u mnie niestety nie. Ostatnio zaczęłam właśnie szukać perfum, które by się na mnie trzymały, no i oczywiście zapach, który by mi się podobał. I na razie pierwszy krok, który postawiłam w tym kierunku, okazał się dobry, w sensie udało mi się znaleźć coś, co mi się podoba, a mówię tu o produkcie z Avon Rare Flowers Night Orchid. Są to właśnie perfumy jakieś nowe na pewno, ale mogę Wam je serdecznie polecić, jeżeli szukacie mocnego zapachu, może perfum na jakieś wyjścia, ponieważ uważam, że to jest taki bardziej wieczorowy, wyjściowy zapach, jest on mocny, taki wyrazisty. O nuty mnie nie pytajcie, bo ja to się nie znam. Wpiszcie sobie do neta, myślę, że tam Wam wyskoczy dokładnie, jakie nuty zapachowe mają te perfumy. Na pewno są bardzo wyraziste, więc jeżeli takich szukacie, to Wam polecam. Takie właśnie bardziej na wyjścia. Ja ich używam na co dzień, bo mi to nie przeszkadza, mi po prostu zapach ten się podoba. Chociaż szukam jakichś bardziej takich lżejszych, delikatniejszych właśnie na co dzień. Już mam pewne takie swoje wybory, ale jeszcze się waham. I teraz już bardzo tak nie zwracam uwagi na cenę, ponieważ chodzi mi o to, żeby ten zapach właśnie się jednak na mnie utrzymywał. No i właśnie, dlaczego polubiłam te perfumy? Nie tylko dla zapachu, przede wszystkim dlatego, że są bardzo trwałe. Pewnie większość osób nie ma takiego bardzo dużego problemu z trwałością perfum, więc jeżeli generalnie zapachy na Was się utrzymują, to myślę, że jak psikniecie się tak, wiecie, dwa razy tutaj na szyi tymi perfumami rano, to do końca dnia Wam wystarczy, ponieważ ja Przeważnie właśnie psikam się rano, no może nie tak, wiecie, spryskuję się, jakbym wzięła całą kąpiel, ale kilka psiknięć stosuję i potem do końca dnia tak naprawdę czuć ten zapach. Jeżeli chcę, żeby było go bardziej czuć, tak jakby odświeżyć, to między 14 a 15 właśnie sobie psiknę 2-3 razy tutaj na szyję i nadal ten zapach czuć. Wiele osób, obok których przechodziłam, pytało mnie, co to za zapach, albo powiedziało, że pięknie pachnę, kiedy właśnie używam tych perfum, więc serdecznie Wam polecam. Nie wiem, ile buteleczka ma mililitrów, tutaj generalnie za bardzo nie ma nic napisane, ale jest to nowość, jeżeli chodzi o Avon, więc jeżeli Was ciekawi, szukaliście jakiegoś fajnego, takiego mocniejszego, wyrazistego zapachu, to polecam Wam ten. Dalej produkt, którego inną wariację zapachową mogliście już widzieć u mnie, ponieważ uwielbiam peelingi i masła do ciała z marki Farmona, tak, Farmona z serii Tutti Frutti. I właśnie moim ulubieńcem ostatnich 2 miesięcy jest masło do ciała o zapachu jeżyny i maliny, właśnie z serii Tutti Frutti od Farmony. Ja już właśnie ten produkt, tylko o zapachu chyba kiwi i karambola, takie zielone na pewno, używałam, do tego miałam peeling. I te dwa produkty są po prostu dla mnie najlepsze, to są według mnie najlepsze produkty do ciała jak na razie, które testowałam. I bardzo je lubię, ale jeżeli chodzi o te masło, to jest ulubieńcem ostatnich miesięcy i chcę znowu o tym powiedzieć, ponieważ chcę Wam serdecznie polecić ten produkt. Dlaczego? Przede wszystkim jest bardzo wydajny, pojemniczek ma 275 ml, spokojnie Wam starczy na naprawdę długo. Ja używam już więcej chyba niż nawet 2 miesiące, a jeszcze mam tu naprawdę sporo, a ja nie żałuję tego produktu, naprawdę nie żałuję. No i właśnie, jeżeli nałożycie ten produkt wieczorem, to nadal jeszcze rano Wasza skóra będzie pachnieć tym produktem, a co najważniejsze, następnego dnia Wasza skóra jest wciąż zadbana, jest bardzo jędrna, wręcz nawet może błyszczeć. Ja jak właśnie nakładałam sobie trochę więcej, to ta skóra następnego dnia wciąż błyszczała, jest naprawdę zadbana, jędrna, nawilżona. Co najważniejsze chcę powiedzieć to to, że jeżeli macie problem z bardzo suchą skórą, albo tak jak ja, w szczególności po goleniu Wasza skóra zupełnie jest inna niż zawsze, czyli właśnie bardziej przesuszona, wyskakują Wam podrażnienia, to spokojnie możecie użyć tego masła, ponieważ Was właśnie nie podrażni, ładnie nawilży tą skórę, przez co ona właśnie się uspokoi i będzie pięknie zadbana, więc jeżeli generalnie macie suchą skórę na ciele lub w szczególności po goleniu macie problem i mało rzeczy Wam nawilża, właśnie macie problem z zadbaniem nóg, a wiecie, teraz lato, no to jest jeszcze ciężej, to polecam Wam ten produkt, świetnie się sprawdza, no naprawdę.
I mam do Was taką małą prośbę. Jeżeli wiecie, gdzie można normalnie, regularnie dostać te produkty, peelingi i masła, to błagam, proszę dajcie mi znać. Wiem, że tylko w Rossmannie jest jeden peeling i to w wersji takiej miniaturowej na podróże, a ja bym chciała dostać właśnie w takim pojemniku peeling i masło, bo ja to i to poprzednie kupiłam w Biedronce, ale słuchajcie, to jest chyba raz na rok, czy coś w tym stylu. Ostatnio nawet nie było. A to no niedługo mi się skończy pewnie, a chciałabym wciąż używać tego produktu, bo jest genialne, więc jeżeli wiecie, gdzie mogę dostać właśnie te produkty Tutti Frutti od Farmony, to piszcie mi w komentarzach, będę Wam bardzo wdzięczna, no i przy okazji przyda się innym. Jeżeli chodzi o kategorię kosmetyczną, to już mam tutaj jednego ulubieńca, a jest to produkt do włosów, czyli Garnier Fructis, nawilżająca maska Aloe Hair Food. Jest to właśnie produkt z tej serii Hair Food. Ja już używałam dwie maski, jakby wersje tej maski do włosów i to w ogóle, to jest nieporównywalne, o wiele wyżej. To jest produkt świetny. W połączeniu z szamponem, którego używam, chyba też właśnie z Garniera, taki oliwkowy, te kombo po prostu powoduje, że moje siano na łbie staje się włosami. Naprawdę, jeżeli macie bardzo suche włosy lub rozdwojone końcówki i chcecie, żeby to <laughs> wyglądało jakoś jak włosy, to polecam Wam tą maskę. Jeżeli szukacie fajnego szamponu, ten oliwkowy też, ale ja bym chciała się tu skupić na masce, ponieważ to jest nowe odkrycie moje. Właśnie, jeżeli chodzi o te inne maski z tej serii, to jest w ogóle nieporównywalne. To jest niebo, a ziemia wręcz. Ta maska jest naprawdę genialna, jest tak odżywcza, jest tak świetna, a dodatkowo nie jest jakby droga na to, ile tu tej maski mamy, ponieważ tu jest w pojemniku, zaraz znajdę Wam pojemność. Przed chwilą mniej więcej sprawdziłam sobie w internecie i z tego, co wyszukałam, to jest jakieś 400 ml. No jest to bardzo duże opakowanie, które dostaniecie za chyba około 20 zł w drogerii, więc słuchajcie, za to ile to jest produktu, za taką cenę i po prostu produkt działający cuda, no czego chcieć więcej, więc naprawdę, jeżeli potrzebujecie czegoś działającego, naprawdę, na włosy, a też nie takiego drogiego, to polecam Wam to. Po prostu te produkty z OGX, te takie, co mają fajne opakowania i są dosyć drogie, to po prostu wymiękają przy tym, w szczególności w przeliczeniu ilości na cenę i też w sumie działaniu. No a dodatkowo ten zapach, Wasze włosy naprawdę pachną jeszcze przez jakiś dzień, dwa mniej więcej pachną bardzo ładnie. No i ten zapach właśnie dla mnie też jest najlepszy, pachną tak świeżo, tak no po prostu pięknie. Dla mnie ten zapach jest idealny, więc mega się cieszę, że ta maska jest genialna pod względem działania i genialna pod względem zapachu. Tak się cieszę, serdecznie <laughs> Serdecznie Wam polecam. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, zużyłam już kilka opakowań i na pewno się na tym nie skończy. Kolejne czekają już w kolejce na zużycie. Mam na zapasie, serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o ulubieńców z jedzenia i picia, to miałam problem znaleźć i zauważyłam, że w ogóle ostatnio w ulubieńcach mam ciągle problem z tą kategorią, jednak chcę ją zachować, żeby móc Wam coś polecać. Może jakoś muszę się spiąć i ogarnąć i wziąć się za siebie, żeby móc Wam coś polecać, ale mam jednego ulubieńca z tych 2 miesięcy. No, pewnie dzisiaj po świetle widzicie, że niestety za oknem jest pochmurno, ale jeszcze w ostatnich miesiącach było właśnie gorąco i było upalnie, słońce po prostu lało żar z nieba i wtedy dla mnie po prostu czymś wspaniałym było napicie się mrożonej kawy. No i dlatego ulubieńcem jest Iced Vanilla Latte ze Starbucksa. To jest akurat moja ulubiona kawiarnia i ten napój wraz z tym hibiskusowym refresherem to są moje takie go-to napoje właśnie w lato. Ale mówiąc o Iced Vanilla Latte, jest to zwykłe latte, pewnie z syropem waniliowym, bo Iced Vanilla Latte, z dużą ilością lodu. Naprawdę jest mega orzeźwiające, jest bardzo zimne, no dodatkowo ma fajny smak. Ja nie jestem fanką frappuccino i nie ogarniam tych wszystkich takich napojów, tych mrożonych, słodzonych, smakowych. Ostatnio nawet dałam sobie próbę taką i spróbowałam nowego frappuccino i po prostu się poddałam. Ja po prostu nie ogarniam tych napojów i one w ogóle mnie nie urzekają, a ten właśnie taki prosty napój, ale uważam, że najlepszy. Jeżeli macie swoje jakieś ulubione propozycje w Starbucksie, to dajcie mi znać, z chęcią wypróbuję, może Wam coś polecę. Też na Insta często coś wstawiam, więc może teraz zapomniałam, ale na Insta możecie zobaczyć, więc tam Was zapraszam. No ale tak, to z ulubieńców jedzenia i picia. Teraz przechodzę do muzyki. No i tutaj niestety muszę znowu na wstępie Was przeprosić, ponieważ może są tu jacyś nowi widzowie, a tak by the way, to witam Was serdecznie. Niestety ostatnio na YouTube jest mi ciężko wstawiać muzykę do filmów, więc jeżeli chcecie posłuchać tego, co Wam za chwilę polecę, to zapraszam do opisu tego filmu. Tam wstawię Wam linki do wszystkich utworów, które polecałam właśnie w tym filmie. A teraz Wam powiem, wiecie, tak wykonawcami i tytułami o tym opowiem. No niestety, ostatnio coś z tą muzyką się dzieje na YouTubie. Więc tak, pierwszy, jeżeli tak chodzi w miarę chronologicznie, staram się ułożyć, to utwór od Jay Rocka, Kendricka Lamara, Future i James Blake'a, czyli King's Dead. To mega chętnie słuchałam. Teraz już trochę tak mniej, ale był moment, że no non-stop tego utworu słuchałam. Potem, nie wiem, to mnie zaskoczyło, sama się zaskoczyłam, że zaczęłam słuchać Clout od Cardi B i Offseta. Po prostu, nie wiem, jakoś na początku nie ogarniałam tej piosenki, jakoś mnie nie urzekła, a potem tak mi weszło, że po prostu nie mogłam przestać słuchać. Potem Prblms od 6LACK albo Black, nie wiem, wybaczcie mi, jeżeli źle przeczytałam, ale macie linka na dole. Krótko słuchałam, ale miałam fazę, że bardzo chętnie. Potem jeszcze Butterfly Effects od Travisa Scotta.
Bardzo chętnie słuchałam. I kolejny utwór Travisa Scotta z Future, First Off, to w sumie nadal bardzo, bardzo chętnie słucham i jest wciąż na mojej playliście. No i potem przyszedł moment na odkrycie ponowne i zakochanie się w Florence and the Machine. Ich muzyki słuchałam dawno temu i nie tak namiętnie, ale teraz powróciłam i słucham właśnie namiętnie. Zaczęło się od Spectrum, potem jeszcze chętnie słuchałam i wciąż słucham Hunger, Shake It Off, Lover to Lover. Te utwory tak najbardziej, ale generalnie słucham ich muzyki. Więc to jeżeli chodzi o tę muzykę z przekroju tych 2 miesięcy, ale w sumie jeszcze muzyka z ostatniego miesiąca, jakby z tamtych poprzednich ulubieńców, ci ostatni ulubieńcy muzyczni w sumie też są nadal na mojej playliście, na przykład A$AP Rocky. Więc tak, teraz przechodzimy do kategorii różne. Co to różne? Kategoria rzeczy ulubieńców, którzy byli moimi ulubieńcami, ale nie zaliczają się do poprzednich kategorii. No i zacznę od rzeczy takich nienamacalnych, jak ja to lubię, czyli coś do oglądania. Dla kapetnych coś tu mogli zauważyć. Koszulka. Tak, założyłam ją specjalnie do tego filmu, ponieważ moim ulubieńcem po prostu nawet nie umiem tego opisać słowami i ten snap to ukazuje Avengers Endgame. Chyba nie muszę za dużo mówić. Nie będę za wiele komentować, po prostu miłość. Po prostu ten film jest genialny. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście nic Marvela związanego z Avengersami, halo, co wy robicie? Koniecznie to nadróbcie. Po prostu uwielbiam. Uwielbiam. Dobra, dalej kolejny ulubieniec to jest serial już. W końcu udało mi się obejrzeć, bo zaczęłam go oglądać chyba jak był strajk, ale potem przerwałam, jak już się skończył ten strajk. No i dopiero jak się skończyła szkoła, mogłam dokończyć oglądać Lucyfera. Serial, który po prostu pokochałam. Można się na nim tak uśmiać, więc jeżeli właśnie czegoś takiego szukacie, to Wam polecam. Bardzo się cieszę, że odkryłam ten serial. Można się nieraz uśmiać, mega genialny. W skrócie, żeby Wam za bardzo nie spoilerować, nawet takich małych spoilerów nie dawać, jest to serial o Lucyferze, tak. O diable, który stwierdził, że weźmie sobie wolne od rządzenia w piekle i przyjedzie sobie do LA. I tam sobie żyje. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tam się u niego dzieje, jego przygody, to obejrzyjcie, ten serial jest mega genialny. Już się nie mogę doczekać kolejnego sezonu i wszystkich Lucy fans już rozumiem, już ogarniam i chyba się przyłączam. Naprawdę mega genialny serial. Jest też sporo tego do oglądania, <laughs> więc myślę, że też fajny serial właśnie na wakacje. Dobra, przechodzimy do rzeczy namacalnych, że tak powiem. I pierwszą z nich jest rzecz ubraniowa.
A są to shorty. Są to zwykłe takie shorty jeansowe, jak widzicie, nie jest to najjaśniejszy jeans, ale też nie najciemniejszy. Są one z bardzo wysokim stanem. Naprawdę, ja jeżeli się jakoś za bardzo nie wyciągnę czy coś, to te spodenki jakby zaczynają mi się tuż powyżej pępka, więc ten stan jest naprawdę wysoki, z czego się bardzo cieszę i mega się jaram, że je kupiłam i właśnie na te trafiłam. Mają kieszenie z przodu i z tyłu. Jeżeli chodzi o nogawki, to mają podwijane, jak widzicie, nigdzie nie ma przetarć. Uważam, że są bardzo spoko i porządnie wykonane. Myślę, że starczą na długo, z czego się bardzo cieszę. To są takie w sumie shorty, których bardzo szukałam i się cieszę, że na nie trafiłam. Są to shorty z Zary, nie pamiętam dokładnie, ile kosztują, a jeżeli właśnie chcecie się dowiedzieć ceny i je zobaczyć w akcji, jak one wyglądają na mnie, zobaczyć jaką przebitkę, to zapraszam do tego haulu, ponieważ właśnie tam je pokazywałam, ponieważ nagrywałam haul, to był ten pierwszy na wakacje, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to serdecznie Was tam zapraszam. I teraz kolejny ulubieniec, on nie jest już nowy, ja już je, znaczy ja no już zdradziłam, sandałki, mam już je od dawna, ale w te wakacje, znaczy wakacje, no w te jeszcze ciepłe dni wakacyjne, kiedy jeszcze właśnie było ciepło, ostatnio przestałam, bo nie jest najcieplej, nosiłam namiętnie, ponieważ uważam, że są idealne na co dzień. Zwykłe takie czarne, dosyć są płaskie, one tutaj mają minimalne podwyższenie napięcia, ale tego w ogóle nie czuć. One mają generalnie, jak widzicie, takie różne paski. Może na jednym pokażę, będzie lepiej. Więc tak, generalnie mają takie różne paski. I są tutaj z tyłu ten pasek i ten jeden z przodu jest zamszowy, jednak te dwa tutaj, które się tak krzyżują, są z gumy, co uważam, że jest świetnym rozwiązaniem, ponieważ każdy ma inną stopę i żeby Was tutaj nie cisnęło, to bardzo fajnym rozwiązaniem jest ta guma. Są idealne na co dzień, uważam, ponieważ po pierwsze właśnie dostosowują się bardzo do stopy i dodatkowo przez te wszystkie paski stopa jest dosyć zabezpieczona, więc ona Wam nie fruwa w tym bucie, a dodatkowo przez to, że właśnie no nie są zakryte, to są przewiewne, więc na upalne dni myślę, że świetnie się sprawdzą. No mówię, ja je uwielbiam nosić na co dzień, do wielu stylówek uważam, że do moich stylówek mi pasują. Dodatkowo czarne, <laughs> oryginalnie jak to ja, więc no tak, bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli takich szukacie. Może jeżeli nie podobają Wam się na co dzień, ale generalnie podobają mi się, że na przykład na wakacje właśnie takie nad morze, ocean, coś w tym stylu, ciepłe wakacje, to polecam. No na razie nie ma ciepłych wakacji, mam nadzieję, że wróci te ciepło wakacyjne i będzie słonecznie w końcu. Więc tak, polecam. A jeżeli chodzi o to, gdzie je dostałam, jak mówię, nie kupiłam ich ostatnio, ale kupiłam je w CCC. Nie kosztowały najwięcej, ponieważ ja drogich butów tak naprawdę nie kupuję. Pewnie kosztowały koło stówki.
Jak widzicie, są trwałe, ponieważ no, noszę je dużo, a jak widzicie, wcale aż tak bardzo się nie brudzą. Są wytrzymałe, ponieważ je noszę. Może w tym roku więcej niż wcześniej, ale jednak w zeszłych latach je nosiłam. Coś czuję, że kupiłam je 2 lata temu w CCC, ale słuchajcie, ja je tak naprawdę widzę co roku w tym sklepie, tylko z troszeczkę minimalnymi zmianami, że może trochę materiał jest inny, może tutaj pasek jest przesunięty o kilka milimetrów, ale te zmiany są niewielkie, więc jeżeli szukacie takiego czegoś, to wpadajcie do CCC, myślę, że tam dostaniecie. I z tego co pamiętam, jak ja je kupowałam, to było kilka kolorów, więc może będzie tak, że będą w różnej wersji kolorystycznej, więc jeżeli szukacie jakichś takich fajnych sandałków, ale trochę innych niż zwykle, to polecam Wam te. To już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie kciuka w górę. A jeżeli jesteście tutaj nowi albo po prostu nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam Was serdecznie, zachęcam do zrobienia tego, ponieważ w wakacje będę wstawiać dużo filmów. Postaram się jak najwięcej, żebyście mieli tutaj sporo do oglądania. Jeżeli macie jakichś ulubieńców ostatnich tych 2 miesięcy, to dajcie znać koniecznie w komentarzach. Z chęcią ja, jak i również inni z tego skorzystamy. Może będą nasze nowe, wspaniałe odkrycia. A jeżeli chcecie mnie poznać taką bardziej na co dzień, to wpadajcie na mojego Insta, już tam mówiłam, staram się wstawiać różne rzeczy. Też staram się być tam codziennie, więc na pewno możecie mnie tam zobaczyć na co dzień. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
1, 2, 3, let's go!